Krowa siuks. Nie wskakujesz mi na biurko teraz. Cześć, tu Ada Rusinkiewicz. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co zrobić, jeśli zedrzemy się na demo. Niestety większość z nas nie umie krzyczeć. Bardzo często, jeśli ktoś przychodzi do mnie na zajęcia, to zaczynam od tego, no szczególnie jeśli jest to osoba, która chce screamować, growlować, no, mam taką propozycję, żeby ta osoba krzyknęła. No i wtedy najczęściej słyszę hej, hej, hej. Niestety nie jest to zbyt dobry sposób, w jaki możemy krzyczeć. I też również niestety dzisiaj się tego nie nauczycie z tego filmu, dlatego że głęboko wierzę w to, że żeby nauczyć się dobrze krzyczeć, potrzebujecie nauczyciela śpiewu. Potrzebujecie kogoś, kto pomoże wam z poprawną emisją głosu. A przynajmniej na początku. No to przejdźmy do tematu. Poszliście na protest, krzyczeliście, coś jest nie tak. Przede wszystkim nie panikujemy. Jeżeli pierwsze, co zrobicie w sytuacji, kiedy nadwyrężyliście wasz głos, będzie pójście do apteki i kupienie wszystkich możliwych leków przeciwbólowych, no to myślę, że tylko pogorszycie ten stan. Ci z was, którzy mnie znają, na pewno słyszą, że ja mam trochę zmieniony głos. No i też właśnie stąd jest ten film. I też dlatego, że wczoraj na protestach słyszałam wiele osób, które krzyczały w sposób nieprawidłowy i które na pewno dzisiaj nie mogą mówić. Ja przyznam, że też krzyczałam pod wpływem emocji i tylko dzięki temu, że znam ćwiczenia, które mogą mi pomóc, tylko dzięki temu, że wiem, co w takiej sytuacji robić, dzisiaj jestem w stanie mówić i prowadzić zajęcia, choć nie bez żadnych <laughs> ograniczeń. No i pewnie zastanawiacie się, co może pójść nie tak w sytuacji, kiedy krzyczycie nieprawidłowo. No, możecie spuchnąć, po prostu się nadwyrężyć, tak? Przeforsować swój głos. Po czym to poznać? Możecie się podotykać tutaj w obrębie krtani i zobaczyć, czy coś was po prostu nie boli przy dotyku. To mogą być napięte mięśnie, to może być objaw jakiegoś podrażnienia. Również jeżeli na przykład któraś strona jest trochę większa niż zwykle, to też może świadczyć o tym, że po prostu coś naciągnęliście krzycząc. Też jednym z takich objawów, które mogą świadczyć o tym, że jest zbyt duże napięcie w obrębie waszej krtani, waszego gardła, jest takie uczucie ciała obcego w gardle. I wtedy na pewno macie ochotę to odchrząknąć. Tylko że niestety, jeżeli spuchły wam jakieś tkanki w środku, to nie da się ich odchrząknąć. One są po prostu trochę większe, trochę bardziej tkliwe, no ale nie jest to ciało obce w waszym ciele. Dlatego mam taką radę, że jeżeli czujecie nieodpartą chęć odchrząkiwania, to róbcie to, jeżeli już musicie, z zamkniętymi ustami. Czyli tak. <clears throat> <clears throat> I natychmiast przełykajcie. Najlepiej w ogóle nie odchrząkiwać, tylko przełykać ślinę w takiej sytuacji. Kilka razy, aż to uczucie potrzeby odchrząknięcia zniknie. Natomiast nigdy nie odchrząkujcie z otwartymi ustami. Możecie też czuć suchość w gardle. I w takiej sytuacji też często pojawia się ogólne zmęczenie. Niby nic mi nie jest fizycznie, ale czuję się słabsza, bardziej śpiąca, nie mam ochoty zbyt wiele rzeczy robić. W każdym razie dobra informacja jest taka, że wszystkie te stany, które opisałam, one miną. Prędzej czy później. Najlepsze, co możecie zrobić w takiej sytuacji, to milczeć. Jeżeli się zdarliście, <laughs> jak to często ludzie mówią, tak, macie zdarte gardło, zdarty głos, to najlepiej przez jakiś czas zachować milczenie, tak, nie krzyczeć już, jeżeli czujecie, że wasz głos jest osłabiony, to nie robić znowu tego, co spowodowało ten stan, bo wtedy tylko jeszcze bardziej pogorszycie. Dużo pijcie letniej wody, o takiej temperaturze pokojowej. Tak, bardzo często, kiedy coś nam się dzieje z gardłem, z naszym głosem, to sięgamy po takie wątpliwej jakości rozwiązania, jak na przykład picie kogel-mogel. Absolutnie nie polecam tego, bo jedyne, co możecie uzyskać przez takie działanie, to nabawić się salmonelli. No i też wiadomo, wody nie pijemy tylko wtedy, kiedy już coś się wydarzyło, tylko pijemy dużą ilość wody cały czas. W internecie są kalkulatory, które pozwolą wam policzyć, ile tak naprawdę wody powinniście wypić każdego dnia. I teraz przejdziemy do rzeczy, które możemy zrobić w takiej sytuacji. I ja też te ćwiczenia wszystkie dzisiaj robiłam. Dzięki temu jestem w stanie w ogóle coś mówić, bo znając życie, to kilka lat temu, po takim wysiłku głosowym, jaki zafundowałam sobie wczoraj, nie do końca bezpiecznym, byłabym wyłączona z życia zawodowego przynajmniej na parę dni. Pierwsza rzecz, którą możecie zrobić, to kąpiel wodna dla waszych fałdów głosowych. Chciałabym, żebyście teraz ci z was, którzy nie mają przy sobie szklanki z wodą, poszli po nią. Ja poczekam. Ja poczekam. I to ćwiczenie polega na płukaniu sobie gardła, ale z dźwiękiem. Najlepiej jest robić to ćwiczenie w ten sposób, że idziemy od niskiego dźwięku do wysokiego i z powrotem. Także teraz będzie prezentacja i zapraszam do robienia tego ćwiczenia razem ze mną.
Trzeba uważać, dlatego że jeżeli macie podrażnione gardło, to częściej niż zwykle, niż w sytuacji absolutnie normalnej, może pojawić się ten taki właśnie odruch takiego jakby chęci odkaszlnięcia, jakbyście się mieli zachłysnąć. Dlatego trzeba naprawdę bardzo mało tej wody nabierać i robić to ćwiczenie z taką dużą kontrolą i z dużym spokojem, żeby właśnie nie zachłysnąć się, bo wtedy będzie jeszcze po prostu gorzej. No i tą wodę po płukaniu przełykamy. I jeszcze raz. Pewnie zauważyliście, że nie od razu poszłam do najwyższych dźwięków mojej skali głosu. I właśnie o to chodzi, żeby testować swoje granice podczas takich ćwiczeń. Nie robić tego od razu na maksa, od najniższego do najwyższego dźwięku, no bo wtedy prawdopodobnie zrobicie sobie więcej <laughs> szkody niż korzyści może takie ćwiczenie wam dać. Kolejna z bardzo fajnych rzeczy, które możecie zrobić, to autoinhalacja. I teraz prawdopodobnie nastąpi kolejna przerwa, dlatego że żeby zrobić to ćwiczenie, trzeba mieć super czyste ręce. Szczególnie w dzisiejszych czasach. Także jeśli ktoś z Was nie ma pewności co do tego, czy ma czyste, czy brudne ręce, zapraszam do mycia. I w tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby wziąć wdech. Sorry. Wziąć wdech i zrobić wydech, który bardziej przypomina bardzo powolne chuchanie na swój kciuk. Na paznokieć dokładnie. I dlaczego robimy to w ten sposób? Ano dlatego, że jeżeli pojawi się na płytce paznokcia skroplina, to znaczy, że bardzo dobrze robicie to ćwiczenie, bo wasz wydech jest na tyle powolny, że nawilża wasze drogi oddechowe. Bo jeżeli robię wydech, to nic nie zmieni, tak? W tej sytuacji. Natomiast jeżeli wstrzymam tę fazę wydechową, to będę nawilżać się własnym powietrzem. No i będzie super. To robimy. Wdech, to samo.
Teraz spójrzcie na swój paznokieć. Jeżeli jest mokry, jeżeli jest wilgotny, to robiliście w dobrym tempie. Jeżeli ta skroplina się nie utrzymała, to znaczy, że robiliście za szybko. No i wtedy co robimy? Pauza i jedziemy jeszcze raz. Kolejne ćwiczenie, które można robić w momencie, kiedy nasz głos jest w niedyspozycji, to tak zwany lip roll. Niektórzy mówią na to motorek. No jest to ćwiczenie, które wygląda w ten sposób. To tak jak słyszeliście u mnie, było takie przerywanie w tym dźwięku. No dlatego, że mam te fałdy głosowe też trochę podpuchnięte. No i wtedy co robię? Roluję, aż głos się połączy, aż nie będzie tych przerw. Więc teraz zapraszam Was wszystkich do wspólnego rolowania. W górę, w dół bardzo powoli. Też nie od najniższego do najwyższego dźwięku, jaki jest w waszej skali, tylko właśnie stopniowo. Pewnie część z Was robi to ćwiczenie bez trzymania <laughs> palcami, ale ja lubię robić to w ten sposób, dlatego że wtedy stabilizuję sobie pozycję szczęki. Jak słyszycie, jest trochę lepiej, głos się bardziej łączy tam w górach, no ale jeszcze to nie jest idealny stan. Zresztą słychać to też na poziomie mojej mowy, że głos jest lekko zmieniony. Także po prostu to, co robię, to częste rolowanie. Jadę samochodem, roluję. Mam chwilę przerwy, roluję. I tak przez cały dzień. I to naprawdę pomaga. Jeżeli z jakichś przyczyn nie możecie zrobić lip rolla, bo na przykład pierwszy raz widzicie, macie kontakt z tym ćwiczeniem, teraz oglądając ten film, to zmieniam na ru, żeby była węższa rurka. I zaraz wam powiem dlaczego.
Jeszcze raz. Na razie u mnie jest dość loteryjnie, aczkolwiek po każdym tym ćwiczeniu, jak zaczynam mówić, to już czuję większą siłę głosu. Już czuję, że on jest bliższy temu, jak brzmi mój głos, kiedy go sobie nie zedrę na demo. Kolejne ćwiczenie to takie brzęczące, przy którym swędzą was wargi. Ludzie ogólnie nie lubią tego ćwiczenia i wcale im się nie dziwię. Koncentrujemy się na tym, żeby było to brzęczenie na wargach. I robimy dokładnie to samo. Możecie robić takie podjazdy, jak przed chwilą pokazałam. Nie oszczędzajcie na powietrzu, jeżeli robicie te ćwiczenia. Nie oszczędzajcie na powietrzu, dlatego że powietrze jest paliwem dla waszego dźwięku. Jeżeli zabieracie sobie powietrze, zabieracie sobie dźwięk, zaczynacie się ściskać. Tutaj teraz się nie przejmujemy tym, czy przepowietrzamy dźwięk, czy nie. Ma być zdrowo i ma ten głos wrócić do siebie. Kolejne ćwiczenie z tej samej serii i tak jak zapowiadałam, zaraz powiem, dlaczego je robimy, czyli litera Z. I w tej sytuacji swędzić ma koniuszek języka. Pamiętajcie, żeby wasze z nie brzmiało jak s, bo to wam nic nie da, tak? Tylko wysuszycie sobie jeszcze bardziej gardło, jeżeli będziecie syczeć. No i nie będzie w tym dźwięku. Chodzi nam o literę Z. I teraz dlaczego robimy ru, dlaczego robimy w i z? Dlatego, że jeżeli ja tutaj mam mały wylot, a w miarę duże ciśnienie i dużo powietrza wypuszczam, to wtedy część tego powietrza się odbija i wraca i zaczyna masować moje fałdy głosowe od góry. I co się wtedy fizycznie dzieje? Ja wypuszczam powietrze i ono przepływa przez moje fałdy głosowe, ale część powietrza wraca i te fałdy są od góry masowane. Można powiedzieć, że tymi ćwiczeniami zmuszam je do tego, żeby one się rozluźniły, dlatego że zaczynam na nie działać pewną siłą i z góry, i z dołu jednocześnie. Mały wylot. Jeżeli będziecie robić ćwiczenie i usłyszycie coś takiego no to znaczy, że jest raczej bardzo źle. I wtedy albo wróćcie na początek, poróbcie jeszcze te ćwiczenia, albo w ogóle nic nie róbcie, tylko milczcie. I jeżeli ten stan nie minie, czyli będziecie mieć jakby pół głosu, to wtedy zgłoście się do foniatry. Zapamiętajcie, to jest bardzo ważne, szczególnie jeżeli śpiewacie, to raz na jakiś czas warto się z foniatrą zobaczyć. Jeżeli poczujecie się ok z waszym głosem, że on już ogólnie działa, no to fajnie. No i teraz udało mi się w miarę doprowadzić do porządku te moje góry. One już mi tak nie przerywają, tak? To było to takie przerywanie w głosie, o którym rozmawialiśmy. Natomiast mam jeszcze pretensje do swojego dołu, tak? On jest trochę suchy, taki trochę odbarwiony. No i teraz co mogę zrobić? Vocal fry. To jest takie ćwiczenie, które brzmi w ten sposób. Jeżeli masz problem z tym, jak taki dźwięk uzyskać, to wyobraź sobie, że jesteś Kim Kardashian i powiedz oh my god. Czyli próbuj zejść do najniższego rejestru swojego głosu. Oh my god. Pobaw się trochę tym vocal fryem. Przy okazji, jeśli opanujesz technikę vocal fry, to otwierasz sobie drzwi do krzyków. To były ćwiczenia, które mogą Was uratować w takiej sytuacji. A teraz przejdziemy do BHP dla tych, którzy jeszcze się nie zdarli. No i teraz na co możemy zwrócić uwagę w sytuacji, kiedy idziemy na protest, idziemy krzyczeć na świeżym powietrzu. Powiem tak, krzyczenie na protestach nie ma zbyt wiele wspólnego z bezpiecznym używaniem głosu. No i tutaj nie będę z tym dyskutować. Ja też jestem żywym przykładem na to, że mimo wiedzy, umiejętności, bardzo dużo może pójść nie tak. Mimo tego, że zajmuję się krzyczeniem na co dzień, no ale trochę innym, to nie jest tak, że nie mam absolutnie żadnych konsekwencji po takiej sytuacji. Natomiast pamiętajcie, że wasz głos nie jest czymś tak bardzo delikatnym, że taka sytuacja zaszkodzi wam na stałe. Trzeba naprawdę krzyczeć kilka tygodni, zupełnie olewając to, że coś wam się dzieje, że jest dyskomfort, ból, chrypa cały czas, która nie mija, żeby dorobić się jakiejś trwałej kontuzji. Natomiast jeżeli słyszycie w swoim głosie coś niepokojącego od dłuższego czasu, to naprawdę zachęcam Was, żebyście to sprawdzili, tak jak wcześniej mówiłam, u foniatry, dlatego że wszystkie zmiany, które mogą powstać na Waszych fałdach głosowych, zazwyczaj na początku mają postać miękką i można wyleczyć stany zapalne lekami. Później niestety często zostaje operacja i nasze fałdy głosowe po operacji już nigdy nie będą tymi samymi fałdami głosowymi. Jeżeli chodzi o BHP dla osób krzyczących, na pewno noście szaliczek i czapeczkę. Dlatego, że kiedy krzyczymy, nasza głowa, szyja, twarz nagrzewają się. I jeżeli będziecie natychmiast wychładzać się przez to, że nie jesteście odpowiednio ubrani, no to prawdopodobnie po takim proteście wrócicie z przeziębieniem i to nawet nie będą kwestie związane z niedyspozycją waszego głosu, ale całego organizmu. Więc uważajcie na takie skrajne temperatury, skrajne zmiany temperatur. No i wiadomo, jak jest taka akcja, no to <laughs> robi nam się ciepło. Mamy ochotę się rozebrać i też uważajcie na to, żeby, nie wiem, nie zdjąć zaraz kurtki, bluzy, szalika, czapki, bo jest wam gorąco, dlatego że będziecie, wiadomo, natychmiast się wychłodzicie, no i choroba gotowa, no ale to dotyczy nie tylko krzyczenia na protestach. Mamy teraz pandemię koronawirusa, więc musimy być w maskach, nawet na świeżym powietrzu. Miejcie tych masek dużo, dlatego że jeżeli będziecie w ruchu, będziecie krzyczeć, no to te maski staną się wilgotne. Jeżeli maska jest wilgotna, to nie przepuszcza aż takiej ilości powietrza. I to jest w ogóle niekorzystne dla całego naszego zdrowia, więc pamiętajcie o tym, żeby te maski często, regularnie zmieniać. No już nie będę wspominać, chociaż wspominam o zachowaniu dystansu, bo to też jest bardzo ważne, szczególnie teraz, kiedy mamy sezon grypowy, mamy jesień. Po powrocie do domu z takiego protestu, jeżeli czujesz, że no, głos trochę popracował, to też zrób te ćwiczenia, o których mówiłam wcześniej, dlatego że one nie tylko działają jako dobra rehabilitacja głosu, przywrócenie go do tego, żeby funkcjonował tak jak wcześniej, ale też działają dobrze jako profilaktyka, czyli jeżeli ja nie chcę, żeby mi się coś takiego stało, to te ćwiczenia robię. I ja wczoraj robiłam ćwiczenia i dlatego jestem w stanie dzisiaj mówić, nie bez ograniczeń, ale mówię i też prowadziłam zajęcia. Pewnie gdyby nie to, że je robiłam, to dzisiaj miałabym bardzo duże trudności z mówieniem. Dla bardziej wtajemniczonych, jeśli znasz techniki krzyków, to je zmieniaj. False cord, distortion, belting. Belting, distortion, false cord. Tak? Wtedy też masz gwarancję tego, że nie będziesz ciągle przeciążać jednego układu, tylko będziesz trochę zmieniać pracę mięśni w obrębie swojego aparatu. No i dobrze jest znać swoje granice. Jeżeli czujesz, że jest ci trudno, że już się męczysz, zrób przerwę. Dołączysz się za chwilę, ale wytrzymasz do końca. Krzycz co drugie hasło albo co drugie kółko danego hasła i to też pomoże ci dłużej wytrzymać. Jeżeli możesz, to idź na demonstrację, na protest z buta. Po drodze się wtedy rozgrzejesz, a wiadomo, rozgrzane ciało to bardziej rozgrzany głos. Ja wczoraj też obserwowałam, że osoby, które najwięcej się ruszały w trakcie, krzyczały najgłośniej. No i też pamiętajcie o tym, żeby nie krzyczeć od 0 do 100%. Dajcie sobie czas. Dlatego, że wtedy najłatwiej się sforsować. Jeżeli do końca moje emocje, moja intencja nie współgrają z tym, co robię moim głosem. Więc poczekajcie, kiedy naprawdę się wkurzycie, tak na ostro i wtedy wasz krzyk będzie donośniejszy i będzie też przez to zdrowszy. Uwaga na wstawanie od komputera, bo jest teraz sezon na pracę zdalną i pójście na taką demonstrację od razu. Pogadajcie coś, pogadajcie z kimś, użyjcie swojego głosu, pośpiewajcie swoje ulubione piosenki. Jeżeli znacie jakieś ćwiczenia rozgrzewkowe, to zróbcie je sobie. To też Wam pomoże lepiej pracować głosem w takiej sytuacji. No i myślę, że to wszystko. Jeżeli potrzebujecie pomocy w zakresie emisji głosu, jeżeli chcecie nauczyć się zdrowo krzyczeć, to zapraszam do kontaktu. I trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie, szczególnie teraz. Pa!
Let the bodies hit the floor. Let the bodies.